Zatrzymaj się. Nie przewijaj jeszcze. Jeśli to pojawiło się na twoim ekranie, to nie jest przypadek. Jest ktoś, kto myśli, że już ruszył dalej, ale jego reakcje mówią coś innego. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Dlaczego wciąż reagują na twoją energię? Bo emocjonalne więzi nie znikają tylko dlatego, że ktoś postanowił, że powinny. Twoim rozwojem są poruszeni, nie twoją obecnością. Zauważają, kiedy jesteś cichszy, cichsza. Kiedy przestajesz się tłumaczyć, kiedy przestajesz gonić. Czy są świadomi tego, co czują? Częściowo. Mówią sobie, że to nostalgia, ale karty pokazują nierozwiązane przywiązanie. Odtwarzają rozmowy, zastanawiają się, co teraz o nich myślisz. Czują się zastąpieni, nawet jeśli jesteś singlem, singielką. Czego się boją? Że przerosłeś, przerosłaś wersję ich samych, która cię zraniła. Że nawet jeśli wróciliby, ty nie czułbyś, czułabyś już tego samego. Ten strach trzyma ich pomiędzy chęcią zamknięcia a chęcią dostępu. Czy coś z tym zrobią? Tak, ale najpierw pośrednio. Wyświetlenie, polubienie, przypadkowy zbieg okoliczności sprawdzają, czy wciąż istnieją w twoim świecie. A teraz zwrot akcji. To czytanie nie jest o ich kolejnym ruchu, jest o twojej reakcji. Nie masz już nic do udowodnienia. Masz obserwować. Jeśli to z tobą rezonuje, nie pisz imienia. Zamiast tego napisz w harmonii i wróć do swojego dnia. Zapisz to, jeśli uczysz się mocy emocjonalnego dystansu. Udostępnij komuś, kto wciąż przyciąga niedokończone połączenia. Po osobiste i prywatne czytania zapraszam przez link w moim profilu. Czasem prawdziwym glow-upem jest już nie potrzebować odpowiedzi.